Witam, witam bardzo serdecznie. Chciałbym również podsumować to, czym żyje dzisiaj połowa Polski, czyli burza po wywiadzie kamratów w Kanale Zero. Chodzi oczywiście o Wojciecha Olszańskiego i Marcina Osadowskiego, którzy byli gośćmi w Kanale Zero. Kanał Zero. No cóż, myślałem szczerze mówiąc, że to, co zrobili Maciakowi, do jakiego poziomu się zniżyli, to już niżej nie można. Okazało się, że można i to dzisiaj sobie podsumujemy tak na bardzo, bardzo szybko. Dodatkowo puszczę wam jeden film z jednym celebrytą, który już kiedyś podsumował pana Stanowskiego. I myślę, że warto to przypomnieć akurat w kontekście tego występu i tego, co się stało właśnie w Kanale Zero, właśnie z zaproszonymi gośćmi. Tak, ale zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, poślij materiał dalej wszystkim osobom wspierającym rozwój redakcji A.S. INFO. Bardzo serdecznie dziękuję. A osoby, które zechciałyby również zaangażować się w ciągnięcie tego informacyjnego wózka, zapraszam do opisu pod filmem bądź pierwszego komentarza. Tam znajdziecie różne możliwości wsparcia czy też kontaktu. No to jak? Lecimy. Oczywiście media wrzą. Ja tutaj się będę posiłkował wiadomościami z Onetu, bo <laughs> są dosyć ciekawe. Burza po wywiadzie kamratów w Kanale Zero. Obrzydliwe zero doba, przepraszam, obrzydliwe zero dobra maksimum zysku. Przeczytam. Prorosyjscy patostreamerzy Wojciech Jaszczur Olszański i Marcin Ludwiczek Osadowski byli gośćmi w Kanale Zero. Widzowie mogli zobaczyć fragmenty rozmowy prostowane w trakcie emisji przez członków redakcji Krzysztofa Stanowskiego. I szczerze mówiąc, to już było uderzenie takie, że się w głowie nie mieści, ale to rozwinę później. Nie spodobało się to zwolennikom skrajnie prawicowych aktywistów, ale falę oburzenia wywołał sam fakt przeprowadzenia wywiadu z tak kontrowersyjnymi postaciami. Dlaczego? No, te chłopaki dostają z obu stron. Nie dość, że zamiast puścić ten wywiad normalnie od A do Z, to już nawet Jaruzelska puściła wywiad od A do Z, prawda? A oni chcieli chyba ratować sytuację. Po tym, co powiedzieli pan właśnie tutaj Olszański i pan Osadowski zdali sobie doskonale sprawę, że oni myśleli, że zaproszą kogoś, że tam będą bluzgi jak nieraz, bo ci panowie akurat znani są z bardzo kontrowersyjnych wypowiedzi, bardzo takich kwiecistych, prawda? Myśleli, że to tutaj będzie to samo, a tutaj okazuje się, że tutaj panowie przyszli, bardzo merytoryczne wypowiedzi, argumenty, no i co można powiedzieć, skasowali tego 24-latka, który chyba się ich troszeczkę bał. To było ciekawe, oczywiście. Wypowiedzi, wycięli coś tam, co chcieli, wypowiedzi i sprostowanie. Tutaj powiedzieli, ale wy jesteście baranami, wy Polacy nie możecie ich słuchać. Absolutnie, przecież, no jakże to tak, przecież my wam powiemy, co wy macie myśleć, prawda? Tak to właśnie wyglądało z mojej perspektywy, czyli że ja jestem kretynem i żebym sobie czasami nie pomyślał, że oni mają mieć rację, to my ci rację podamy na tacy. Tak to wygląda, prawda? Tak jest, ale z drugiej strony nie spodobało się też drugiej stronie, czyli powiedzmy stronie rządzącej, całej koalicji, bo przecież robią PR patostreamerom rosyjskim, prawda? Oni doskonale wyjaśnili akurat. Moim zdaniem ci panowie mogą sobie, tak jak podali sobie tam rękę, zadanie wykonane, zadane na 5, skasowali Kanał Zero. Tak to wygląda. Tak jest. Oburzenie. Zaprosili do swojego medium i zrobili promocję proputinowskim skrajnym oszołomom skazanym za szerzenie nienawiści. To tyle kwestii zasad, patriotyzmu, pogoni za kasą i wyciągnięcia wniosków z historii. Tak powiedział Marcin Pogłos Kierwiński. Oczywiście, wiadomo jak to jest. Co ciekawe, ten wywiad został przecież zrobiony, przeprowadzony pod koniec listopada, słuchajcie, więc już no, ponad miesiąc temu, można powiedzieć, no miesiąc, tak? Tylko że Kanał Zero jak zobaczył, z czym ma do czynienia, to no cóż, oczywiście, że jak zobaczyliśmy, nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić, taka jakaś tam papka informacyjna, a tymczasem, no cóż, no zrobili chyba coś najgorszego, co mogli zrobić. Po prostu, więc, no ale ogólnie rzecz biorąc, myślałem, że ten wywiad się już w ogóle nie ukaże. Wiedziałem, że ten wywiad będzie robiony, ale myślałem, że się nie ukaże, że nie pójdą w to. A tutaj proszę bardzo, puścili, no ale oczywiście zamiast 3 godziny od A do Z, żeby człowiek mógł sam sobie podsumować wnioski, jak to wszystko wygląda, to oni pocięli i swoim widzom dali jedyną słuszną narrację. No mówię, moim zdaniem przebili nawet Maciaka. Wywiad z Maciakiem. To już w ogóle było dno, myślałem, okazuje się, Że nie. Tak to właśnie wygląda. Powiem wam szczerze, że troszeczkę szkoda. Ja ogólnie cieszyłem się, że powstaje takie medium jak Kanał Zero. Nie wiem, czy pamiętacie, czy tam oglądacie, nie oglądacie, ale sam byłem dwa razy chyba zaproszony, żeby udzielić jakiejś tam wypowiedzi, jeżeli chodzi o granice, jeżeli chodzi potem o inżynierów, którzy dostają odszkodowania i tak dalej. Dwa razy gościłem na łamach Kanału Zero. Gdzieś tam moje wypowiedzi były przeplatane z innymi ludźmi, a potem jeden odcinek były same moje wypowiedzi. Nie wiem, czy to widzieliście. Więc nie mogę... Lubiłem oglądać ogólnie ten, bo jest dużo merytorycznych, fajnych artykułów, filmów, które oni tam dają, ale to tutaj, co się odwaliło, no to już jest totalne, totalne dno. Taka jest moja opinia. A chyba przedwczoraj Wojciech Olszański właśnie między innymi właśnie tam zaczęli rozmawiać, mieli live i podsumowali to, i pan Marcin Osadowski, tak, podsumowali to po prostu, że podziękowali jeszcze, że tam nie wykasowali tego i tego, bo akurat temu i tamtemu to się należało. Tak to wygląda. Jestem ciekawy waszej w ogóle opinii, co wy na ten temat myślicie. Ogólnie rzecz biorąc, moim zdaniem puścili ten wywiad, bo chcieli ratować jakąś tam sytuację, nie wiedzieli, jak z tego wyjść, a wybrali najgorzej, jak tylko mogli. Myślę, że nie puszczanie tego wywiadu wyszłoby lepiej. Z tym, że akurat tutaj zaproszeni goście mówili wprost, jeżeli wy tego nie wyemitujecie, to my puścimy to, co było nagrywane zza kulis. Więc myślę, tutaj musieli coś wybrać. No strasznie to wyszło. Jeżeli wejdziecie na ten odcinek i poczytacie sobie komentarze, to się ogólnie w głowie nie mieści. 70-75% komentarzy potępiającą tą całą akcję. Niesamowite. Może poczytajmy sobie troszeczkę właśnie komentarzy. No, jeden z takich od razu fajnych, który wszedł. Co tu się od arcykapłaniło? No bo tak, Stanowski tak naprawdę pewną panią dziennikarkę, też nie będę jej tutaj mówił nazwiska, kto wie, ten wie, mówi, że arcykapłanka, wiadomo, a teraz? A teraz no myślę, że mogą sobie ręce podać. No i tak właśnie dostali pozwolenie na emisję TV. Widać, że Kanał Zero już w pełni przygotowany do standardów telewizji. Oglądam wywiad i jakiś dziad mi się wpierdala i mi mówi, co mam na ten temat myśleć. Czy to są jakieś powycinane fragmenty? Co to jest? Kanał Zero czy TVP? Wybrałem teraz tak na szybciutko tylko takie bardzo, bardzo delikatne. Ale no cóż, taka prawda jest, bo gdybym ja chciał, jako widz, i gdybym ja chciał sobie pooglądać Inaczej, ja chciałem posłuchać tych ludzi, co mają do powiedzenia, a nie jedyną słuszną prawdę. Trzeba było tak naprawdę tych ludzi, jeżeli rzucili już cały sztab z kanału Zero, prawda? Rzucili już, żeby to wszystko dementowali, zresztą z panem generałem na czele też tam, prawda? Jak już ich rzucili, to trzeba było ich wszystkich razem posadzić w jednym studio i byłby święty spokój. Ja założę się, że panowie tutaj by powiedzieli, kurczę, fajnie, idziemy w to, bawimy się. Na pewno by nie odmówili i to byłoby bardzo zabawne. Szczerze mówiąc, ciężko mi było to wysłuchać do końca. Ciężko mi było, naprawdę, bo totalne nieporozumienie. Takie coś można by było zrobić, gdyby wszyscy się odnosili do tego, co oni by powiedzieli w stosunku do tych 3 godzin, które były nagrane jako materiał, bo 3 godziny trwał ten materiał, a tam czasem zrobili coś takiego. To jest wręcz niesamowite, co tam się odwaliło. Totalne, totalne dno. Jak mówię, żałuję, szkoda, bo patrzyłem na ten kanał tak z taką troszeczkę nadzieją. Nie wiem jak wy, ale chyba to było bardzo naiwne. Widzę, że równają do standardów TVP w likwidacji. Po prostu kpina. Ale wspomniałem o Maciaku, więc tutaj chciałbym, żebyście pana Jakimowicza posłuchali, bo on już kiedyś podsumował Stanowskiego, jeżeli chodzi o zwracanie się, albo raczej pewne rzeczy, które działy się wokół jej osoby i jakie informacje szły z kanału Zero, ale również nawiązuje do Maciaka i myślę, że warto to sobie przypomnieć. Posłuchajcie.
Cześć czołem, kluski z rosołem. 1 maja 2025 roku. Słuchaj, Stanowski, dla mnie jesteś zwykłym frajerem. Jesteś frajerem, jesteś zerem dziennikarskim. Mówię tymi słowami, którymi ty próbowałeś niszczyć i niszczyłeś mnie i moją rodzinę w najtrudniejszym okresie życia, jaki miałem. Kiedy leżałem na łopatkach, 3 sprawy sądowe, posądzenie medialne o gwałt, które nigdy nie znalazło żadnego uzasadnienia w dokumentach, dowodach, papierach itd., itd. To wszystko, co przeżywaliśmy, było dla mnie i dla mojej rodziny czymś okrutnym. I ty, pseudodziennikarze, ty dziennikarskie zero, potomku Żydokomuny, sługo ukraiński, sługo żydowski, pachołku, który jest na kolanach przed Żydami i Ukraińcami, który wiesz, skąd masz kasę, wiesz, kto za tobą stoi. Potraktowałeś wczoraj tego biednego Maciaka, z którym mam nie po drodze, który mi nie pasuje, ale jest Polakiem, a nie tak jak ty, potomkiem Żydokomuny. Jest Polakiem skromnym, pogubionym i tak dalej. Nie ma takiej gęby wyszczekanej, jak wy wszyscy tam na tych debatach. Klepiecie się po plecach, Upokarzając człowieka. Zaprosiłeś człowieka do siebie i w ten sposób się zachowałeś. Jesteś zerem. Jesteś po prostu frajer i zero. U mnie na Woli się takich nazywało bita pała. I tak bym ciebie nazwał. Wstyd, po prostu jest wstyd. Żal mi tego Maciaka, pogubiony i tak dalej, i tak dalej. Nagrywacie go jeszcze na komórki. Szmaciarz jesteś po prostu. Dziennikarskie zero. Powinien to być twój koniec. Ale niestety znajdą się tacy, którzy będą jako poplecznicy ci wtórować. Chociaż widzę, że reakcje są zaskakujące aż dla mnie po prostu. Że dla ludzi jednak jest ważna ta tolerancja, wolność, wolność wypowiedzi. A ty zachowałeś się jak szmaciarz wobec tego człowieka. A jakie ty masz poglądy? Sługa ukraiński, żydowski. Lepszy jesteś od Maciaka, który, nie wiem, wyraża jakąkolwiek opinię na temat, nie wiem, Putina i tak dalej, nie ma prawa? Kto jest gorszy? Wy się bawicie w ten. Zobaczcie wszyscy państwo, to jest układ zamknięty. Układ zamknięty, to jest... To wam stwarza się poczucie i wrażenie tego, że wybieracie coś demokratycznie, że macie prawo jakiegoś wyboru między czymś, ale oni wam określają ten koszyk, tak? A jak ktoś im się wymyka spod kontroli, to i ten będzie pluł na tego Maciaka i to dziennikarskie zero. Frajer, frajer Stanowski. Za to, jak potraktowałeś tego człowieka, jesteś po prostu bitą pałą. A za to, co nagrywałeś kiedyś o mnie, gdzie tytułujesz się dziennikarzem, powinieneś zadzwonić do mnie i zweryfikować to, spytać, jakie jest moje zdanie, wysłuchać mojej racji, czego nigdy nie zrobiłeś. Zresztą Czarek Kucharski kiedyś też o tobie już mówił i pisał, że byłeś po prostu szmaciarzem, który jeździł, był przy Legii, a później brzydko o nim pisał, miał problemy u siebie, których nie weryfikowałeś. To jest twoja natura. Podły, wredny potomek Żydokomuny ze swoim żydowskim kanałem i przekazem. Ludzie, otwórzcie oczy.
I powiem wam szczerze, teraz ta wypowiedź to takie zyskuje takiego zupełnie innego wymiaru, prawda? Jestem ciekawy, co wy myślicie o tej opinii. Tak na koniec dodałbym tylko, że próbowali im dopierdzielić, próbowali moim oczywiście zdaniem ratować jakąś sytuację i tak naprawdę chcieli ośmieszyć. Już nawet sam wstęp jest taki, żeby ośmieszyć tutaj kamratów, a tak naprawdę przysporzyli im tylko i wyłącznie popularności, a ich słupki, jak u Brauna, bo niezapraszanie Brauna do kanału Zero również wpływa na jego popularność. Tak samo uważam, że właśnie tutaj jest dokładnie tam ta sama historia, a obu panów mogą sobie podać rączkę raz jeszcze i się śmiać i uśmiechać po prostu.
Ej, brak mi słów na to wszystko. Kochani, jestem ciekawy waszych wypowiedzi na ten temat. Przykro mi, że takie rzeczy mówię akurat tutaj pod adresem kanału Zero, bo mi się niektóre rzeczy naprawdę tam podobały. Bardzo dużo mi się podobało. Po Maciaku byłem rozczarowany, ale teraz to już naprawdę, to już no, przez jakiś czas pewnie nie będę w ogóle tam zaglądał. To było totalne, totalne dno. Zrobili tylko dobrze. Kamrato mi się po prostu ośmieszyli. I nie mamy już tylko jednej pani właśnie, jak to mówił właśnie Stanowski, jak on ją nazywał? No, mistrzyni propagandy, inne takie rzeczy, bo powiem szczerze, że teraz wielu ludzi właśnie <laughs> dokładnie tak samo się zachowała. A, arcykapłanka propagandy, tak jest. To teraz mamy arcykapłanów. <laughs> I arcykapłanki, bo tam jedna pani też również tam doszła jeszcze. Tyle. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Łapka w górę, komentarz taktyczny, poślij materiał dalej. Wszystkim osobom wspierającym rozwój redakcji serdecznie, serdecznie dziękuję. Osoby, które zechciałyby dołączyć tutaj do szanownego grona mecenasów, zapraszam, wystarczy kliknąć wesprzyj pod filmem na YouTube, bądź po prostu zapoznajcie się z opisem pod filmem, bądź pierwszym komentarzem, znajdziecie tam różne możliwości wsparcia. Pana Jarka pozdrawiam. No miał sporo racji, niestety miał sporo racji. Tak to właśnie wygląda. Pewnie jego film teraz będzie latał w wielu miejscach, bo ludzie takie rzeczy wyciągają. No cóż, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do komentowania. Trzymajcie się. Cześć.